Reklama.
Black Friday w Robyg już wystartował i potrwa aż do Mikołajek. To idealny moment, by wybrać wymarzone mieszkanie w wyjątkowej cenie. Specjalne rabaty czekają na Ciebie we wszystkich inwestycjach Robyg. Świetne lokalizacje, wysoka jakość i bezpieczeństwo zakupu od zaufanego dewelopera.
Cicho! Słyszeliście? Black Friday w Robyg już trwa!
Nie zwlekaj. Tak dobre okazje zdarzają się tylko raz w roku. Robyg.pl. Sprawdź promocję i zarezerwuj mieszkanie taniej. Black Friday w Robyg. Najlepszy moment na Twój nowy adres.
Poznaj nową generację stylu i technologii. Omoda 5 Hybrid. Zasięg do 1000 km. Panoramiczny dach, diamentowy grill i inteligentny asystent Hello Omoda. A jeśli kochasz przygodę, wybierz JQ5. Ekran 13,2 cala, komfortowe zawieszenie, wnętrze przyjazne zwierzętom i przestronny bagażnik. Omoda JQ. Ciesz się każdą chwilą podróży.
Sprawdź w nowym salonie Omoda JQ Grupa Mbeumo, Aleja Krakowska 8, Falenty koło Warszawy. www.omoda.grupabemo.pl.
Andrzejkowe wróżby? My wróżymy Ci nowe mieszkanie w promocyjnej cenie. Sprawdź inwestycje Stacja Wola. Tylko podczas dnia otwartego 29 listopada nowa pula mieszkań w promocyjnych cenach. I prawdziwa andrzejkowa okazja. 20 tysięcy złotych ekstra rabatu przy zakupie mieszkania do 15 grudnia. Dzień otwarty inwestycji Stacja Wola od Archicom. Już 29 listopada. Zapraszamy. Salon sprzedaży Wołoska 7. Stacjawola.archicom.pl.
Wehis. To ulga, kiedy znajdujesz tam samochód marzeń. To wybór, z którym możesz spać spokojnie. To idealna hybryda szerokiego wyboru samochodów nowych i używanych, ich atrakcyjnego finansowania i ubezpieczenia. Znajdź swój model i dopasuj ratę. Wehis, jedyna w Polsce platforma samochodowa, na której wybierzesz, sfinansujesz, ubezpieczysz i odbierzesz swój wymarzony samochód.
Tak brzmi świeżość. I aż słychać, że to się opłaca. Na ryneczku Lidla codziennie świeże dostawy warzyw i owoców. Chrupiące, soczyste, świeże, pyszne. Już dziś. Pomarańcze deserowe luzem, cena przed obniżką 6,99. Teraz 42% taniej, tylko 3,99 za kilogram. A z kuponem Lidl Plus polskie ogórki zielone długie. Jedna sztuka plus jedna gratis. Szczegóły promocji w aplikacji Lidl Plus.
Lidl, to się opłaca.
Można byłoby pomyśleć, że gwiazda internetu pomoże nam wybrać nowy samochód, ale lepiej zaufać ponad 3 milionom właścicieli. Dacia Sandero liderem sprzedaży wśród klientów indywidualnych w Europie od 2017 roku według statystyk Dataforce. Wybierz Sandero Stepway, zyskaj do 6400 zł z wyprzedażowym rabatem w finansowaniu Dacii. Oferta ważna do wyczerpania zapasów. Skorzystaj też z upustu na koła zimowe i korzystnej oferty ochrony gwarancyjnej. Szczegóły w salonach i na dacia.pl.
Po reklamie.
Ostra reakcja polskiego MSZ-u po wpisie Yad Vashem. Strażacy walczą z pożarem hali magazynowej w małopolskiej Skawinie. Kilkaset pluszowych misiów na wystawie w Bydgoszczy. Jest 17. Anna Łobocka, zapraszam na wiadomości w Radiu Plus. Szef MSZ-u wzywa na dywanik ambasadora Izraela. To